Ekran, doty ekran dotykowy na sprzedaż Prowise. Um, model czterdzieści dwa V zero dwa. Patrzcie, no. Podłącza się go U S B-kiem do laptopa, kabelek. I, i dotyczek działa tutaj. Jakieś tam delikatne są powierzch-, powierzchniowe otarcia na ekranie, a tak poza tym nic więcej. Trochę obudowa, gdzieniegdzie jakaś ryska zewnętrzna jest, ale metalowa, to jest metal. Ładny, duży, porządny monitor dotykowy. No, można na pewno prezentację. Pendrive'ika pewnie odpala się prezentację do firmy. <laughs> Nawet dobry do, yy, nie wiem, na przykład do sterowania kamerami, bo nie trzeba myszy podłączać oddzielnie. Zachęcam do zakupu. Yy, gdzieś tak cena nowego, z tego co patrzyłem, to tak pomiędzy cztery a pięć tysięcy.